Ta impreza wrasta w Warszawę. Jeszcze raz powiadam, że to, że coraz większe tłumy tu przychodzą, to, że Andrzej Kijowski miał okazję ucieszyć się, nie wiem, chyba tydzień temu czy dwa tygodnie temu, że ludzie mu po raz pierwszy odeszli od kas. No to jest jakby namacalne świadectwo i potrzebności, i sukcesu tego festiwaliku, tej, tej imprezy. Mówię zdrobniale, co nie jest tutaj pejoratywnym znaczeniem, po prostu no to jest, to ma być lekkie, to ma być rozrywkowy letni festiwal, to nie ma być dęta wielka impreza.
A ja z pogodą dwie belki noszę i nie dbam o to, że ktoś z nich kpi. Ja rozkazuję, nigdy nie proszę, o mnie zapomnij żołnierz, gdy śpi.
Przede wszystkim konkurs teatrów ogródkowych to jest oferta dla pracowitych, dla tych, którzy chcą przyjechać, dla tych, którzy znajdują czas w sierpniu i w lipcu, ażeby rozerwać warszawską publiczność. A więc przede wszystkim ci, którzy są zawodowcami, jak głosi regulamin, ci, którzy są w stanie zmieścić się w godzinę, nie nudzić publiczności.
Zabawa, ale zabawa inteligentna i chyba pozostawiająca miejsce też na jakąś głębszą refleksję. To zresztą chyba jest cechą większości przedstawień, że mają być one lekkie i przyjemne, ale jednocześnie widzowie chyba pozostaną po nich Z refleksją, z jakąś zadumą, może melancholią. One mieszczą się pomiędzy tak skrajnymi formami teatralnymi jak kabaret, klounada, recital piosenki aktorskiej, aż po sztuki dramatyczne, czy sztuki, które operują przede wszystkim formą plastyczną, choreografią, muzyką. W związku z tym ten, ten konkurs jest również dostępny dla cudzoziemców, bo myślę, że, że spektakle w większości są komunikatywne również dla osób, które nie znają języka polskiego.